Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Miner. Dzisiaj jest ze mną JaySey.
No cześć.
No, możesz się przywitać.
No przywitałem się, cześć!
Aha, dobra. Yy, I tak, kontynuujemy yy, mapkę Rainbow Escape. Poprzedni odcinek był, tak, był u JaySey'a na kanale.
Był.
Tutaj będzie gdzieś w gdzieś odnośnik yy, do tego filmiku. Jak nie, to na pewno się pojawi w opisie, jak i zarówno link do kanału JaySey'a. Dobra, no to lecimy sobie.
Spoko, spoko, ja już lecę.
A, kurde. No props, kurde. No nie! Przed chwilą mi tak ładnie szło, włączyłem nagrywanie i... i dupa.
No dobra, ale nie włączamy game mode'a. Game mode'ów.
Przecież nie mam game moda.
No ja wiem, bo ci wyłączyłem. Jeszcze ci opa muszę...
O nie.
Jeszcze ci opa zaraz będę musiał wziąć. Skończ.
<laughs>
Muchę.
Młahahaha. O! Kurde.
Ej, mi też przed chwilą ładnie szło.
<laughs> Lipne to jakieś. Ale tak jest zawsze. Jak się, jak się nie nagrywa, to idzie ładnie, a jak się zacznie nagrywać, to się wszystko rypie.
Mniej F P S-ów.
Nie, ja mam czterdzieści, pięćdziesiąt F P S-ów, więc jakoś nie jest duży spadek, ale...
Mniej F P S-ów!
Kurde. W grze mam <laughs> trzydzieści pięć F P S-ów, na bogato.
Oj, ja mam sześćdziesiąt, to.
A nie, dobra, jest czterdzieści. No ja bez nagrywania mam sto sześćdziesiąt.
Jesteś taki męski.
<laughs> Komputery z NASA. Z drewna, kurwa.
Nie wiem, po co ty popierdalasz tamtędy, skoro my możemy...
Co tu jest? Co tam? Kto tam?
Ej, po co ty zapierdzielasz tamtędy, skoro tu jest checkpoint otwarty? Hehe. Steel noob.
A. Ej, co jest? Czemu tak wolno idę? What the fuck? Ej, dziwne.
Mm.
Dobra, ładujemy się.
Auć, boli, boli. Auć, pomogę ci wyjść. Oj, przepraszam. Dobra, nie bij! Kurwa, jaki wieśniak.
No, chciałem ci pomóc, no.
Tak, i...
No tak wyszło. O, nawet złote jabłka są, fajnie. Czekaj, bo tu ci masz jeszcze te.
No,
Yy...
no rzuć mnie nogą.
Dobra, chyba to tyle.
Damkę.
Co tam było? Okay.
Ech.
Wow, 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 fuck.
O, oczywiście w naszym wykonaniu będzie to kolejna parada faili.
Spoko, spoko, ja to skillowałem przez dzień, ja to ogarnę, stary. Ja to, ja ci pokażę.
Tak, grałeś nockę tutaj?
<laughs> Grałem wczoraj nockę w Minecrafta, skillowałem parkura.
Nie no, bez... Ja! Jaj. Dobra. Dobra, dobra, dobra. O, dobra.
A to jest takie łatwe przecież. Ja to na raz przejdę.
Kurde, no bo to mi chodziło do tego checkpointa.
<laughs> Tak.
<laughs> No tam się już dalej harder zaczyna.
Dalej to...
Harder. What the fuck. Move, bitch. Get out the way. Dobra.
Mm. Co ty robisz?
Co, gdzie?
U mnie masz Lexa.
Ło! A u mnie nie mam laksa. U mnie jestem pod tobą. Dobra, już nie. Sześć pierdzie.
U, u mnie się zatrzymałeś. Czekaj, już muszę R C zrobić.
Back! No nie! Ruskie to. Fu. Drop the bass. Co ty robisz?
Czemu z, z, y, Minecraft się zaciął?
Lol. Nubku.
Dru, drukarka się psuje.
Co kurwa? Jaka drukarka, o co chodzi?
Dzień dobry. A jesteś tu.
A, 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 a. No nie! Lipne to jest.
Co? Co nie?
Jajeco.
Nie.
Nic nie widzę.
Jak ty śmiesz tak mówić?
Nic nie widzę przez ciebie. Dobra.
Ja to przejdę zaraz.
Naprawdę? Ileż razy jeszcze tam będę się...
Uderzę cię.
A się lipnie chodzi po tej wodzie.
Też mi szybciej.
Strasznie wolno zasysa.
Hehe, lipa.
Strasznie wolno zasysa. Dobra.
Tak.
Dobra, tutaj jumpamy. To sobie weźmiemy. O, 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 o.
Ja normalnie jest, czuję się jak jakiś kurde, nie wiem, skoczek olimpijski.
Dobra. Nie! <laughs> Dawaj mi game moda. Nie będę tam zapierdzielał co chwilę.
Nie, nie można. Nie możemy oszukiwać.
Przecież ja nie oszukuję, ja chcę tylko game moda. Kalipa.
Jaki fiut dołożył tu drabinkę.
<laughs> Nie, nie znam.
Oj, Mateusz, Mateusz.
O, dobra, jest checkpoint. Next. A, tam są...
Tak?
Kurde. Dobrze, że...
Czy to
Dobrze, że tego otworzyłem.
checkpoint C?
O nie. O Jezu, chciałem ci... O właśnie, to ci chciałem zrobić. <laughs> Tylko, że mi coś...
Tak.
Coś mi nie wyszło.
No wiesz, dobra.
A! Fuck shit. Dobra.
Hehehehe. Hehehe.
Ile to ma poziomów?
Dużo.
Wow, a jeszcze kawał.
Rzucę ci pomocną, pomocny haczyk. Chcesz?
Nie, dzięki. O! Fuck! Tepaj mnie. Tepaj!
No. Prawie.
Dzień dobry.
Aha.
Ej, ja za to biorę, bierę wełnę. Gdzie jest wełna?
Ma, masz tam, zostawiłem ci ją.
Mm.
U.
Same smakołyki.
Aby się stąd wydostać, zrób płytkę. E, na... Kurwa. Nie. O! Nie rób guzika.
Rage!
Powodzenia. Mm, dobra.
Znalazłem cztery koble w skrzynce.
No to musimy znaleźć jeszcze y, jakieś rzeczy i poprzetapiać to wszystko i, i, i zrobić ten.
Ej, a można niszczyć tą łapkę, czy nie można?
Co można niszczyć?
Czy można naruszać ten teren?
No nie wiem właśnie. Teoretycznie nic nie wolno. Ten. Szukamy skrzynki. O, dobra, jest skrzynka. Dlaczego ja nie mogę ten sprinta mieć? Ruskie. Aha, diament, super. Myślałem, że jakiś piecyk będzie, no ale dobra. Dobra, tu się rozwali. Jumpuj.
Tam byłem.
Aha. Okej. Ej, no nie ma tutaj nic. Jak mam to zrobić? How do we have to do that?
No chyba, że możemy ściąć drzewo.
No ale co nam z drzewa? Jak potrzebujemy na płytkę naciskową? No tak to moglibyśmy sobie zrobić ten. Lew lawera.
No w sumie.
A tutaj jest wejście jakie? Nie, jednak nie.
Gdzie ty jesteś?
Na drzewie.
Na drzewie?
Ciemno tutaj w dupie. Come on, nic tu nie ma.
Mówię ci, coś musi być. Hmm. Hmm.
To co to odwalił? Bez jaj.
E, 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 e.
What does the fuck say?
Co można zrobić z czterech kobli i co tam znalazłeś jeszcze w skrzynce?
Mamy zrobić mm, diamenta jednego. Mamy zrobić płytkę naciskową. A nie, tu nic nie ma. Mamy zrobić płytkę naciskową. Masz tylko cztery kobla, tak?
Tak, cztery koble mam.
Lipa.
No chyba, że możemy ściąć drzewo. O, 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 nie. To musi być tam.
Czekaj, szukaj jakiejś skrzynki jeszcze.
No dobra, ja szukam.
Jakieś pod drzewami czy coś. Nie no, nic tu nie ma. Wait, what?
Tu na tym największym drzewie też nic nie ma.
Jak mamy to niby zrobić? Masz cztery kobla, tak? Tylko cztery kobla, nic więcej.
Tak. Owszem.
Nie, tu chyba jednak nic nie będzie. Dobra, nic, wychodzimy.
Może te liście trzeba zniszczyć czy coś. Nie, myślę, że to, że to możemy...
No nie da się tego zrobić. Z czego mamy ten, ten, te, te, te zrobić?
No ale patrz, cztery koble mamy.
O, sorry.
Ale patrz, mamy cztery koble, ale nie, nie dostaliśmy żadnego kobla, żeby pie...
Dobra, nieważne.
Nie, naprawdę. Nie wierzę. Co to było? Jaka lama! <laughs> Nie mogę.
Weź sobie rewarda.
Co mam sobie wziąć?
Cześć.
Kolejny poziom.
Nagrodę.
To będzie łatwe. Mm, już to widzę.
E, wziąłeś diamenty? Wziąłeś.
O, nie lubię drabinek.
Co? Drabinki są naj, najłatwiejsze do zrobienia.
To moje ulubione. No nie. Dobra.
Dobra, nienawidzę drabinek.
Hop. <laughs> Kurwa. Hop. Hop.
Idę jak burza.
Nie. Uuu.
Hopsa sasa.
Hopsasa, hopsasa. Masz na ryju kutasa. O, o, o! Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, jestem.
Hehe, ciągle jestem wyżej od ciebie.
Nie, kurde! Tepaj. <laughs>
Nie przejdź to.
No nie przejdę tego. Tepaj.
Przejdziesz.
Nie chce mi się. Dawaj, nie pyskuj.
Tu czeka na ciebie nagroda. Ja się popatrzę na ciebie.
Nie! Lipne to jest.
Napiję się ambrozji.
Skurwys. Zaraz zwątpię. O! Przestraszyłeś mnie. Gdzie jest hajs? Dawać hajs, ten paki.
Minecraft to gra sandboxowa.
No co ty nie powiesz?
Tak. Kiedy zostały wprowadzone wioski do Minecraft?
O Boże. jeden osiem chyba.
No.
A!
Ile potrzeba materiałów, żeby zrobić pełną zbroję? dwadzieścia cztery. Nie.
No, dwadzieścia, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery.
Tylko?
O fuck, ej!
Czemu się drzwi nie ten? What's wrong with you?
No, zbugowane są chyba.
O, no.
Spoko. Został mi kobel z ostatniej wyprawy.
<laughs> I czemu? A, dobra.
To znaczy... Ej, to...
Diamanty!
Ej, to w sumie myślę, że my to w tym odcinku możemy skończyć, bo ja już mam dziewięć, dziesięć, jedenaście weł-, wełn.
Wełn. Wełen chyba. Czy nie? Łatwe. No jak kurde każda mapa. <laughs> Fajnie. No jak na razie mamy dwanaście. Kurde. dwanaście minut.
Co? Aha, to trzeba na tym, na speedzie. Mhm, super.
Boże, tu są chyba cztery kratki, nie, trzy są.
Ej, kurde, zasłaniasz mi. Raz lecę ja, raz ty. Mhm.
Nie!
Nail it!
War...
Jak to przejść?
Znaczy...
Fuck. Uff, oddychaj. No.
Patrz, przeszedłem, hehehe.
Co to ma być? Ruskie to jest.
Hmm.
Nie.
Dwunasta wełna do kompletu. O, diaksy.
Co? The fuck? Przecież ładnie tam skacze. No. Uj, tepaj mnie. Tepaj mnie, bo ja tu nie wytrzymam nerwowo. O, dobra, już jestem. Już, kurwa, dobra, tepaj. <laughs> Jest hajs. Dobra.
Ej, wiesz, że tu dia diaksy zostawili za sobą. No to teraz przeglądanie piecyków dwugodzinne. O, znalazłem kobla.
O, znalazłem węgiel.
O, znalazłem diaksa.
E, chyba potrzebujemy jeszcze... A nie, guzik. O Jezu, daj mi kabla.
Ej, czekaj tu. Nie, daj ty mi daj. Węgiel.
Boże, nie pracuję. No. Czemu nie mogę wy... Aha. Dobra. Przetapiaj i lecimy. I w sumie tutaj sobie już zakończymy i ostatni odcinek wejdzie do ciebie. Bo już mamy piętnaście minut.
Nie no, i ile masz nagrania już? piętnaście już nagrywamy mi?
No.
Nie ma opcji.
A tutaj już w sumie mamy jeszcze dwa T, więc sobie skończymy ładnie u ciebie. I wyjdzie na cztery odcineczki.
Guziczek.
Guzik. O, ciepaj go.
Wełna.
Ice. O, jedno.
Ej, to jeszcze nie jest koniec przypadkiem?
Będzie boleć, wybierz drogę. Anvil. Dobra, na razie czekaj, na razie czekaj. I od tego momentu sobie już ten nagramy kolejny odcinek. Czy...
Czekaj, to przejdźmy to, bo tu tylko trzeba przebiec, nie?
Okej. Uuu, Anvile lecą. Co tu mamy? Hajs i wełna, dobra.
Hehe.
Dobra, pokażmy ostatni, to znaczy ten pokój. No to lecisz.
What the fuck?
Fuck w dupę.
No, więc to już się pojawi w kolejnym odcinku u
U mnie.
JaySey'a na, y, na kanale. Dobra, chodź tutaj. Staniemy sobie ładnie.
Bo, nie, bo ja kończę już tą mapę.
Come, come to me. Tome, tome. Chodź tu, dziwko. Idę cię wyruchać. Chodź tu! Kurde. Tak się
Nie!
Dobra, chodź tu. Tak, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. Dzisiaj był ze mną JaySey.
No cześć i żegnam zarazem. To znaczy cześć i żegnam zarazem.
No, to...
Weź to, weź to, weź to.
Dobra, biorę, już biorę, dobra, no.
Idź to wyjebać do kosza.
Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa!